Magical grozi Łukaszowi, że mu kosę wbije w żebra, a Natalia może niech jeszcze powie na live, że mnie kwasem obleje. No płakać mi się chce, jestem tak zdenerwowana, że po prostu, no nie wiem, no. Jesteśmy w narzeczeństwie, człowieku, więc to jest oczywiste, że jeden drugiego będzie bronił jak lwa, bo na tym polega związek, a nie kopać pod sobą dołki. My nie mamy związku jak Magical z Natalią, że będziemy sobie wbijać szpile.
Kochani, ja chciałem... Nikolka, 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 spokojnie, już, już emocje opadły.
Nie, my się bronimy jak lwy. To jest obsesja z jego strony, to jest obsesja ze strony Daniela. Zresztą, wiecie co, już mam, już mam w dupie ten temat. Szczerze, niech se mówi co chce, niech mnie pomawia, yy, tylko niech mi rodziny nie dotyka i niech nam po prostu człowiek nie grozi. Dobra, trzymajcie się. Ja idę się uspokoić. Mm, tak jak mówię, niech se ten człowiek żyje, niech se, niech się cieszy live'ami. Przykro będzie, jak mu znowu konto spadnie za groźby karalne. Um,
Dobra, już zakończ. Już nie ma.